Dzień dobry, witajcie. Jeżeli dzisiaj taka sekwencja, ponieważ trochę pomyślałam sobie o swojej pracy zawodowej przeszłej, kiedy większość mojego dnia, czyli 8 godzin pracy na pewno spędzałam w biurze, przed komputerem, w pozycji głównie siedzącej. Całe lata tak pracowałam. I no, zawsze chcemy coś zrobić po tym, jak przychodzimy z pracy, ale może nie wiemy dokładnie, gdzie szukać, tak, żeby to było krótkie i żeby to było skuteczne. Więc to z mojego doświadczenia, co mi było najbardziej potrzebne na wtedy, kiedy latami chodziłam codziennie do pracy, siedziałam 8 godzin za biurkiem, co mi zawsze pomagało, kiedy potrzebowałam takiej chwili rozluźnienia, szczególnie dla kręgosłupa i dla moich nóg, to tym chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić, jeżeli macie takie potrzeby. Czujecie się po tych 8 godzinach pracy tacy po prostu tacy cali zasklepieni i też bez takiej ochoty i energii, jakbyśmy chcieli po prostu mieć, no to spróbujcie tej sekwencji. Króciutka sekwencja 10-minutowa, naprawdę więcej nie trzeba. Bo co jest dla nas istotne, jeżeli 8 godzin lub więcej siedzimy w pracy? O co trzeba zadbać, jeżeli czujemy, że chcemy coś zrobić? Po pierwsze, chcemy rozciągnąć kręgosłup, więc to jest najistotniejsze, bo siedząc, jeszcze zakładając nogi na nogę, oplatając się na wszystkie tam, tak jak ja to robiłam pod krzesłem, ten kręgosłup, miednica, biodra po prostu są powykręcane. Więc my chcemy spionizować i wydłużyć kręgosłup, odprężyć go, zrobić mu przestrzeń między krążkami i to jest bardzo prosta, każdy to potrafi, tak myślę, pozycja, w której po prostu kładziemy się. Jeżeli nie jest możliwe, żeby się położyć pośladkami na piętach, to możemy wyjść wyżej i zrobić taką pozycję, w której wyciągamy ręce do przodu, nic więcej. Wyciągamy ręce do przodu, kładziemy sobie głowę na poduszce albo na podłodze, czyli albo tak, albo tak. I teraz przenosimy się palcami jak najdalej, jakbyśmy tak wędrowali dłońmi do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. I jeszcze troszkę do przodu, bo chcemy rozciągnąć kręgosłup. A nasze pośladki w dół, w dół, w dół.
Trzymamy przez chwilę, trzymamy i oddychamy, wdech i wydech. Wiadomo, że oddychamy, bo inaczej się nie da, ale my chcemy świadomie oddychać, czyli wiemy, że oddychamy. Wiemy, że robimy wdech i świadomie wydychamy powietrze i z tym wydychanym powietrzem rozluźniamy ciało, rozluźniamy. Wyobrażamy sobie, że ono się rozgrzewa, jest jak czekolada, taka ciepła czekolada z wydechem się rozpływa i całe nasze ciało się rozpływa. I jeszcze jeden wdech i wydech. I teraz wyjdźmy w górę i przenieśmy sobie prawą rękę do boku. Tutaj albo głowa na podłogę, albo na poduszkę. I lewa ręka sięga, czyli ta z góry daleko, daleko, daleko. Teraz robimy to samo, tylko rozciągamy sobie do boku. Rozciągamy tutaj ramię, łopatkę, a lewa ręka sięga w swoją stronę i też rozciąga lewą łopatkę. Więc albo w takim leżeniu, albo tu robimy dokładnie to samo. I wystarczy. I przenosimy się na drugą stronę. Czyli teraz lewa ręka do boku, głowa na poduszce albo na podłodze i prawa sięga daleko, daleko, daleko. Albo pośladki w górze, albo leżymy na macie. Sięgamy, rozciągamy sobie, rozciągamy. Musimy po prostu po całym dniu, kiedy kręgosłup jest taki pozaciskany, musimy go rozciągnąć. Potrzebujemy go rozciągnąć. I wystarczy. I teraz na chwilkę złączmy dłonie, przenosząc je na łokcie. I prawa ręka zostaje, grzbiet dłoni na macie. I na chwilę lewą będziemy się odpychać od tej prawej dłoni. Odpychamy się, odpychamy po to, żeby troszkę skręcić. I wystarczy. I do pozycji modlitewnej. Wdech, wyciągnięcie, wyciągnięcie i z wydechem rozluźnienie. I teraz lewą dłoń przenosimy tak, żeby grzbiet był na macie, a prawą się odpychamy, żeby skręcić. Odpychamy, odpychamy, odpychamy. I jeszcze chwilę skręcamy, odpychamy, po to, żeby umiejscowić kręgosłup na swoim miejscu, żeby mniej więcej ułożyć biodra, odcinek lędźwiowy. I wystarczy. I na chwilę do pozycji modlitewnej wdech w górę Wyciągamy tutaj, otwieramy klatkę piersiową i z wydechem wystarczy. No i to mamy chwilę, ile minęło? Kilka minut, prawda? I mamy kręgosłup już taki impuls do tego, żeby on się rozciągnął, żeby się znowu usadowił po tym wielogodzinnym takiej presji, gdzie cały czas siedzimy. No i co potrzebujemy jeszcze? Jeszcze potrzebujemy, żeby nasze nogi się odprężyły. Nasze nogi mają się odprężyć, bo siedzimy z pozakładanymi nogami, pozaplatanymi najczęściej. A jak mamy poskręcane te nogi pod biurkiem, no to znowu cały odcinek lędźwiowy na tym cierpi i z odcinka lędźwiowego zabiera nam to z kręgosłupa, z góry to rozciągnięcie. Więc proste ćwiczenie znowu dla każdego. Jesteśmy w klęku podpartym. No i co robimy? Lewa noga krok do tyłu, prostujemy. Mocno odpychając się z dłoni wychodzimy w górę, wdech. Rozciągamy tył lewej nogi. I powrót. I prawa noga, wdech. I z wydechem powrót. I jeszcze raz lewa. Teraz prostujemy prawą, a uginamy lewą. I wracamy kolanem lewym na matę. I jeszcze raz prawa noga, wdech. Z wydechem zmiana. Wdech, mocno dociskamy i wydech, zmiana. Jeszcze raz powtórzymy. Lewa noga prosta w górę i z wydechem zmiana. I klękamy. Rozluźniamy i jeszcze raz. Prawa prosta w górę, wdech, wydech, zmiana i klękamy, rozluźniamy. No i mamy zauważone nasze nogi. Więc mamy kręgosłup, mamy nasze nogi, mamy porozciągane łopatki, ramiona, tu gdzie nam się też spina. I teraz sobie jeszcze zrobimy takie rolowanie na podłodze, przyciągając kolana do klatki piersiowej. Bardzo proste ćwiczenie. Proszę, takie kółka, każdy potrafi. Robimy kółka, robimy kółka, masujemy sobie. I co masujemy? Masujemy odcinek lędźwiowy i masujemy pośladki. Jeżeli nogi są pospinane, to pośladki też są pospinane. Jeżeli pośladki są pospinane, to odcinek lędźwiowy jest zaciśnięty. I w drugą stronę. I w drugą stronę.
I wystarczy, stawiamy stopy na macie i jeszcze taki luźny wachlarz kolanami do boku, co nam pozwoli porozluźniać biodra. Wdech i wydech. To są takie ćwiczenia, że możemy je ćwiczyć, możemy je robić również, wykonywać z dziećmi. Mogą się przyłączyć do nas na macie. Oczywiście zwierzęta, wiadomo, one są na pierwszym planie zazwyczaj, jak ktoś ma, to wie w takich sytuacjach. I na chwileczkę kolana do klatki piersiowej. Tonizujemy sobie teraz odcinek lędźwiowy i na chwilkę czoło do kolan. Wyciągamy odcinek szyjny. No i już, proszę bardzo. Mamy 10 minut po 8 godzinach pracy. Jeżeli czujemy się tacy po prostu, że się trochę zmniejszyliśmy, że jesteśmy poprzykurczani i brakuje nam takiej przestrzeni w ciele, no to spróbujcie sobie, zobaczcie, jak Wam ta praktyka zasmakuje i na ile będzie dla Was skuteczna. Jeżeli Wam pomoże, jeżeli Wam się podobała, to dajcie proszę znać w komentarzach. Ja za dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejny raz.